Jedną z kwestii, która najbardziej nurtuje Polaków tuż przed jesiennymi wyborami, jest stan służby zdrowia. Postanowiliśmy zadać politykom kilka pytań na temat ochrony zdrowia Polaków.
A więc czym według Pana jest ochrona zdrowia na poziomie europejskim?
Na poziomie europejskim to y, trudno oczywiście o jednoznaczną diagnozę.
Trochę farsą, bo nie można centralnie sterować. Każdy kraj ma zupełnie inne podejście do ochrony zdrowia.
To jest jeden z najważniejszych aspektów w ogóle funkcjonowania życia państwowego też.
Ogólnie mamy dość poważny problem od zawsze. To jest tutaj łatwo to zauważyć w Sejmie szczególnie, bo na Komisję Zdrowia rzadko który poseł chce się zapisać. Można taki system tu zastosować, rozładować kolejki, ale kiedy mówimy o blockchainach i możliwości tego, że te kolejki można rozładować, zupełnie inaczej służbę zdrowia potraktować, to patrzą się na nas, jakbyśmy mówili o statkach kosmicznych.
Ochrona zdrowia na poziomie europejskim to taka ochrona zdrowia, w której kolejki do lekarza mierzy się w dniach, a nie w miesiącach i latach. To taka ochrona zdrowia, w której pacjent nie musi podejmować decyzji, czy kupić sobie obiad, czy leki. To wreszcie taka ochrona zdrowia, gdzie diagnoza nie jest wyrokiem.
Wszystkim należy bardzo dobrze realizować ustawę o ustawę refundacyjną, która gwarantuje siedemnaście procent na leczenie, na leki, w tym na leki innowacyjne. No niestety Narodowy Fundusz Zdrowia nie przeznacza w pełni tej kwoty, brakuje około dwóch miliardów.
Leki to jest element leczenia. Bez, bez wykupienia leków, które nam przepisuje lekarz, cała wizyta u lekarza często jest po prostu na nic.
Ale w przypadku nieszczęścia i choroby ciągle system jest jeszcze zbyt mało wydajny, nakłady są niewystarczające.
Jaki procent P K B jest obecnie przeznaczany na ochronę zdrowia, a jaki powinien być i w jakiej perspektywie?
Teraz to oscyluje w Polsce około cztery i pół procent. E, Takie minimum, o którym mówi Światowa Organizacja Zdrowia, to jest sześć i osiem dziesiątych procent. Jako Lewica chcielibyśmy dojść do tego poziomu już w dwa tysiące dwudziestym roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym chcielibyśmy się trochę podciągnąć ponad to minimum, czyli do siedmiu i dwóch dziesiątych procent.
sześć przecinek osiem w najbliższych dwóch, trzech latach był, to byłoby już rzeczywiście dosyć dużym postępem.
Standardy europejskie też są bardzo różne. My wyznaczyliśmy sobie poziom sześciu procent produktu krajowego brutto i do niego mamy zamiar dojść zgodnie z ustawą do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Problem nie polega na tym, ile procent przekażemy na służbę zdrowia. Problem polega na w dysponowaniu tych środków. Przecież ile byśmy nie przekazali na służbę zdrowia, wiele, wielokrotnie pokazywano, jak niekompetencja potrafi w różnych regionach, szczególnie tutaj na Wiejskiej, Sprowadzić ten temat do parteru.
Czy wie pan, y, na którym miejscu jest Polska w takich zestawieniach europejskich y, na tle innych krajów, jeśli chodzi o wydatki na ochronę zdrowia?
Wiem, że daleko, mam tego świadomość i to jest coś, z czym się borykamy właściwie od trzydziestu lat.
Polki i Polacy jako obywatele Unii Europejskiej mają prawo oczekiwać takiej samej ochrony zdrowia jak chociażby średnia unijna.
Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o publiczne wydatki, to jesteśmy w okolicach Bułgarii i Rumunii. Jestem bardzo daleko do e, krajów Europy Zachodniej, takich jak Niemcy, Włochy e, czy Francja. I właśnie niestety również zgodnie z danymi e, O E C D widzimy, że to pacjenci muszą nadrabiać, wykładając z własnych kieszeni.
Wiem, dobrze, jeszcze ostatnie pytanie o nas, studentów. Jak tą grupę, która już w przyszłości będzie stanowić główną taką siłę roboczą, jak ją możemy chronić i ochraniać jej zdrowie?
Myślę, że przede wszystkim my wszyscy, również i wy, ale również i to starsze pokolenie, powinno w większym stopniu zwracać uwagę na profilaktykę, na promocję zdrowego trybu życia, na odpowiednie odżywianie, ruch. To wszystko tak naprawdę w dużym stopniu generuje to, jakim, jakimi będziemy, czy będziemy zdrowi, czy też nie w przyszłości.
Też rozmowy opozycji z nami, wspólnej decyzji. Może kiedyś do tego dojdziemy. To jest dramatem polskiej polityki, że, że nie potrafimy w sprawach bardzo trudnych, kluczowych wspólnie podjąć decyzję, bo to powinna być decyzja wspólna. Wy, my, a ona jest, wszystko jest dzisiaj w stronę polityki. No to jest smutne, ale może się to się zmieni. Chciałbym się tą może naiwnym optymizmem podzielić.